Wydarzenie centralne Maratonu Pisania Listów w Muzeum Polin to wspaniałe, nieco wzruszające, że ludzie w przedświątecznej gorączce znaleźli czas, żeby przyjść, napisać listy na rzecz naszych bohaterów i bohaterek. W tym roku mamy jedenaście osób, na rzecz których piszemy listy, do których piszemy listy. W tym, co szczególnie ciekawe, nietypowe, aż dwoje bohaterów, a w zasadzie bohatera i bohaterki z polskim obywatelstwem. Około trzydzieści procent, to bardzo dużo w obszarze praw człowieka, naszych bohaterów i bohaterek uzyskuje jakąś poprawę swojej sytuacji. Albo zostają uniewinnieni, albo wypuszczeni z więzienia, albo choćby w jakiś sposób poprawiamy ich codzienne życie, codzienny byt. Aleś Bialacki, czyli niedawny laureat, laureat Pokojowej Nagrody Nobla, na rzecz którego pisaliśmy listy kilka lat temu, że te listy pozwoliły mu przeżyć w białoruskim więzieniu, pozwoliły mu wierzyć, że jego walka ma sens, że ktoś o nim pamięta i że ktoś się o niego upomina.
Przyszedłem pisać listy, bo wierzę, że zmienią czyjeś życie.
Jeśli małe jednostki zrobią małe gesty, to w momencie, w którym tych jednostek będzie wiele, to cały gest nabierze na sile przede wszystkim.
Wierzę w to, że jak y, nazbieramy dużą y, liczbę osób z całego świata i jak listów będzie dużo, po prostu duża ilość, to będą miały większy wygłos y, jakby wśród osób, które będą je odbierać.